To jednak 50 zł w nocy.
No tak, mówiłem.
Czy to z brzegu, czy z łódki?
Pierwszej 20, a w innych godzinach jest doba karpiowa, czyli 50.
Mhm. Czy to karpiowa, czy nie karpiowa, to kurwa tak samo kosztuje.
No tak to jest zrobione, niestety.
W nocy, za noc 50 zł.
Było kiedyś inaczej, kiedyś było 20, a teraz no zmienili to.
Mhm. To po cholerę łowić, jak nie można wziąć ryby.